Siema, ale sobie maniacy, witam Was w kolejnym poradniku. Tym razem dodamy silos na naszą farmę. Jest to Farm Silo System, który możecie dodać do swojej mapy w wersji obiektu kupowanego ze sklepu. Jak wiecie, ja takich obiektów nie lubię, wolę je mieć od razu na mapie. Ostatnio pokazałem Wam, jak dodać w takiej wersji tartak. Jeśli ktoś nie oglądał, zapraszam do poprzedniego filmu. A dzisiaj, żeby pracować z naszym poradnikiem, schodzimy w opis filmu, pobieramy paczkę, którą należy wypakować do plików naszej mapy. Jest to paczka z silosem, tam są zawarte wszystkie niezbędne pliki oraz jeden tek-, plik tekstowy, z którego będziemy musieli wkleić parę wyrazów za pomocą Giantsa do naszego silosa. Ale jak to już Wam pokazuję. Otwieramy oczywiście naszą mapę w Giants Editorze. Z zakładki File importujemy silos. Ja go wstawię sobie przykładowo tutaj. Może go jedynie troszeczkę powiększę. Ok. Jeśli ktoś pamięta lub oglądał i kojarzy, że było trzeba rozwinąć wszystkie zakładki w scenografii, jeśli chodzi o tartak. Tutaj w tym silosie nie musimy dopisywać ścieżek, bo takowych nie ma. Musimy tylko dopisać jedną rzecz, jeśli chodzi o sam silos. Jak widzicie, tutaj w atrybutach pojawiło nam się wiele rzeczy, ale jednej brakuje. I to jest ten plik tekstowy, który musicie dopisać do dopisania w Giants Editorze. Musimy stworzyć tak jakby nową zakładkę o nazwie onCreate i z zakładki e, typ script callback w nazwie musimy dopisać to. Także kopiujemy, zjeżdżamy w atrybutach troszeczkę niżej, tu wpisujemy, wybieramy typ, dodajemy i tutaj wklejamy to. I to tyle, jeśli chodzi o Giants Editora. Oczywiście zamykamy, zapisujemy. Teraz za pomocą notatnika bądź Notepad plus plus otwieramy ten plik. Nie, nie ten plik. Podejrzewam, że pewnie do otwarcia będzie moddesk. I tak jest, otwieramy moddesk. Tutaj dopisałem już polskie wyrazy, żeby w grze było już to spolszczone. Otwieramy też moddesk naszej mapy.
i kopiujemy następujące linijki. Wklejamy je do naszego moddesku. Musimy też przykleić linijkę source file i dopisać ścieżkę, w której znajduje się nasz silos. W moim przypadku jest to maps, gospo, silos. Na pewności jeszcze to sprawdzę. Gospo, silos i mam dopisaną ścieżkę do pliku Lua. Dzięki temu ten silos będzie działał poprawnie. Zapisujemy. Możemy zamknąć i sprawdzamy w grze. Jak widzicie, obiekt stoi w miejscu, w którym go postawiłem. Po podejściu do klap w lewym górnym rogu pokazuje nam się komenda otwórz. Otwieramy i tutaj będziemy wysypywać nasze ziarno. Po podejściu do panelu włączamy panel, pokazują nam się ilość, zawartość silosu, ile będziemy mieli litrów danego ziarna. Otworzy się też ramię zsypu. Jeśli podjedziemy tutaj z przyczepą, po podejściu do panelu pojawi nam się komenda z przycisku R do wysypania ziarna. I to wszystko. Zapraszam do kolejnych poradników. Trzymajcie się.